Skandal na salonach. Tomasz Wolny miażdży Karolinę Pajączkowską za skandaliczny wpis o zespole Downa. Czy w Polsce roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, w dobie wszechobecnej poprawności i walki o inkluzywność, profesjonalna dziennikarka może publicznie użyć niepełnosprawności jako obelgi, by uderzyć w internetowych hejterów? To, co wydarzyło się na linii Tomasz Wolny, Karolina Pajączkowska, to nie jest zwykła medialna pyskówka, ale brutalne zderzenie dwóch skrajnie różnych postaw moralnych, które wstrząsnęło polskim internetem bardziej niż jakakolwiek polityczna afera. Kiedy Pajączkowska, znana z ciętego języka i walki o własny wizerunek, postanowiła skomentować galę M M A, nikt nie spodziewał się, że jedno zdanie o dodatkowym chromosomie wywoła furię jednego z najbardziej szanowanych dziennikarzy w kraju i otworzy puszkę Pandory pełną żalu, wstydu i pytań o granice przyzwoitości w warszawskim showbiznesie. Cała afera zaczęła się od pozornie błahego wydarzenia, jakim była walka Jana Śpiewaka z Mikołajem Spólnym, ale to nie sportowe emocje, lecz wpis Pajączkowskiej stał się głównym tematem dyskusji w polskich domach od Warszawy po Kraków. Dziennikarka, próbując odgryźć się osobom, które krytykowały przebieg gali, napisała o bezimiennych trollach i w przypływie złości porównała ich wygląd do osób z dodatkowym chromosomem, bezpośrednio nawiązując do trisomii dwudziestu jeden, czyli zespołu Downa. To był moment, w którym czas w polskiej sieci na chwilę się zatrzymał, a potem ruszyła lawina, której nie dało się już powstrzymać. Na drodze Pajączkowskiej stanął bowiem Tomasz Wolny, prowadzący Halo tu Polsat, człowiek, który od lat kojarzony jest nie tylko z profesjonalizmem przed kamerą, ale przede wszystkim z wielkim sercem i bezkompromisową walką o godność osób z zespołem Downa. Wolny, który od dekady jest ambasadorem tej grupy i traktuje ich jak najbliższą rodzinę, nie mógł milczeć, gdy w przestrzeni publicznej padły słowa tak głęboko stygmatyzujące i krzywdzące. W swoim obszernym i pełnym emocji wpisie na Facebooku dziennikarz wypunktował koleżankę po fachu z chirurgiczną precyzją, pisząc wprost, że trisomia dwadzieścia jeden to zespół Downa, a nie powód do obrażania kogokolwiek. Tomasz Wolny podkreślił, że nawet jeśli intencją dziennikarki było uderzenie w internetowe trolle, to użycie genetycznego uwarunkowania jako synonimu czegoś gorszego czy brzydszego jest absolutnie niedopuszczalne i świadczy o braku elementarnej empatii. Według Wolnego, empatia i minimum rozumu powinny wystarczyć, by unikać języka, który wzbudza ból u tysięcy rodzin w Polsce, dla których zespół Downa to codzienna rzeczywistość pełna miłości, a nie obelga rzucana w sieci. Dziennikarz zwrócił też uwagę na powszechny błąd językowy, przypominając, że zespół Downa nie jest chorobą, a szafowanie takimi terminami w negatywnym kontekście niesie za sobą realne, niszczycielskie skutki społeczne. Odpowiedź Karoliny Pajączkowskiej zamiast ugasić pożar, tylko dolała oliwy do ognia, bo dziennikarka postanowiła przejść do kontrataku na Instagramie, sugerując, że ostra reakcja Wolnego wynika ze środowiska, w którym ten pracuje. Pajączkowska z wyrzutem stwierdziła, że gdyby naprawdę znali się lepiej, to Wolny mógłby do niej po prostu zadzwonić zamiast urządzać publiczną egzekucję jej wizerunku.
To właśnie ten moment pokazał największą przepaść między tą dwójką, ponieważ dla Pajączkowskiej problemem okazał się publiczny charakter krytyki, podczas gdy dla Wolnego problemem był sam fakt użycia tak haniebnego porównania. Dziennikarz Polsatu nie odpuścił i w kolejnym wpisie zaznaczył, że nigdy nie zamierza milczeć, gdy w debacie pojawiają się sformułowania niosące stygmatyzację konkretnej grupy społecznej. Karolina Pajączkowska broniła się dalej, twierdząc, że nie miała intencji obrażania kogokolwiek, a jej słowa były jedynie emocjonalną odpowiedzią na hejt, z którym sama mierzy się na co dzień. Jednak w oczach opinii publicznej argument o braku intencji okazał się zbyt słaby w obliczu ciężaru słowa, które padło. Jako Sharp Polish Insider muszę zauważyć, że ta sytuacja obnaża szerszy problem w polskich mediach, gdzie chęć bycia wyrazistym i szybka reakcja na hejt często wygrywają z odpowiedzialnością za słowo, która powinna być fundamentem zawodu dziennikarza. To, co zrobiła Pajączkowska, uderzyło w najbardziej wrażliwy punkt, bo osoby z niepełnosprawnościami w Polsce wciąż walczą o to, by nie być traktowane jako gorszy sort czy materiał do żartów. Walka Tomasza Wolnego o godność swoich podopiecznych to nie jest P R-owy zabieg, to autentyczna misja, którą teraz wystawił na pierwszą linię ognia w starciu z celebrycką arogancją. Ta afera pokazuje, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym nie ma już zgody na używanie języka wykluczenia, nawet jeśli jest on opakowany w walkę z trollami. Czy ta publiczna lekcja pokory sprawi, że Pajączkowska zrozumie wagę swoich słów, czy może mur między dawnymi znajomymi z branży pozostanie już na zawsze nie do przebicia? Na razie mamy sytuację, w której Wolny wyrósł na moralnego zwycięzcę, a Pajączkowska musi zmierzyć się z faktem, że jeden nieprzemyślany komentarz może zniszczyć lata budowania wizerunku nowoczesnej i świadomej kobiety mediów. Słowa mają moc i potrafią ranić mocniej niż fizyczny atak, o czym boleśnie przekonały się rodziny osób z zespołem Downa, czytając wpis dziennikarki. To bolesna lekcja dla wszystkich twórców internetowych, że w sieci nic nie ginie, a raz wypowiedziana obelga wraca z siłą tsunami. Wolny pokazał, że są wartości, których należy bronić bez względu na towarzyskie układy i to jest ta wartość dodana, którą ten spór wniósł do polskiej debaty publicznej. Miejmy nadzieję, że orszak anielskiej empatii nawiedzi w końcu wszystkich, którzy mają dostęp do wielomilionowych zasięgów, by zanim coś napiszą, pomyśleli o tych, których ich słowa mogą doprowadzić do łez. Jeśli ta bezkompromisowa analiza konfliktu między Tomaszem Wolnym a Karoliną Pajączkowską i walka o godność w polskim showbiznesie była dla Ciebie ważna, koniecznie polub ten film i udostępnij go dalej, abyśmy wspólnie mogli dbać o standardy komunikacji w naszej sieci. Nie zapomnij także zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z każdą ważną społeczną dramą i opiniami, które naprawdę mają znaczenie, ponieważ u nas zawsze znajdziesz najświeższe i najbardziej trafne newsy prosto z serca Polski, więc dołącz do naszej społeczności już teraz i nie pozwól, by ważne tematy umknęły Twojej uwadze.